Kanibalizm jest we współczesnym świecie jednym z tematów tabu. Trudno się dziwić. Powściągliwość od konsumpcji mięsa pobratymców jest tym, co odróżnia nas od niektórych zwierząt oraz zachowań części naszych praszczurów. Szczęśliwi są jednak ci, którzy sądzą, że problem kanibalizmu wśród ludzi został całkowicie wyeliminowany. Zjawisko to, choć sporadyczne, występuje wśród przedstawicieli Homo sapiens także dziś. Wśród smakoszów ludzkiego mięsa znajdują się nie tylko przedstawiciele tubylczych plemion, zamieszkujący odległe zakątki naszego globu. Prawdziwych Hannibal Lecterów można też znaleźć pośród wysoko rozwiniętych cywilizacji. Oto niektórzy z nich. Na miejscu 10 Alfred Packer. Był poszukiwaczem złota, którego sława upowszechniała się wraz z czynem, którego dokonał w 1874 roku. Właśnie wtedy wybrał się w góry Colorado wraz z czterema towarzyszami. Z ekspedycji powrócił po 2 miesiącach, ale już sam. Niedługo potem rozpoczęło się dochodzenie, które miało wyjaśnić, co się stało z zaginionymi członkami wyprawy. W toku śledztwa okazało się, że za ich zniknięciem stoi Packer. Mężczyzna przyznał się do tego, że zabił współtowarzyszy, a potem ich skonsumował. Zaznaczył jednak, że zrobił to w samoobronie. Śledczy nie uwierzyli jednak w jego tłumaczenia i Packer został skazany na 40 lat więzienia. Z powodu wielu niejasności, które pojawiły się w sprawie, po odbyciu części kary został warunkowo zwolniony. Na miejscu 9 Sumanto. Ten pochodzący z Indonezji mężczyzna, choć na pierwszy rzut oka wzbudza zaufanie, jest wielkim miłośnikiem mięsa pochodzącego z ludzi. Ale w przeciwieństwie do wielu innych kanibali, Sumanto nie morduje, by zatopić w nim swoje zęby. Po prostu wykrada z cmentarza zwłoki, a potem je konsumuje. W 2004 roku Sumanto poniósł konsekwencje swojej niecnej działalności. Za kradzież rozkładających się zwłok starszej pani i zjedzenie ich został skazany na 5 lat więzienia. W 2009 roku opuścił zakład karny i obiecał, że już nigdy nie wróci do swoich kanibalistycznych praktyk. Z więzienia wychodził jako gwiazda mediów. Zapytany o smak ciała kobiety, odpowiedział wówczas: była przepyszna. Szybko jednak zaczął się usprawiedliwiać. Kocham mięso, wszystkie rodzaje mięsa, jeśli tylko są gotowane. Ale nie zamierzam już nigdy jeść ludzi. Na miejscu 8 Albert Fish, obywatel Stanów Zjednoczonych i degenerat, który żył na przełomie XIX i XX wieku. Był mordercą, pedofilem i koneserem ludzkiego mięsa. W swoich działalnościach był bezwzględny. Pod koniec lat 20. uprowadził, zamordował, a następnie zjadł 10-letnią dziewczynkę. Fish postanowił jednak nie poprzestawać na tym. Po dokonaniu zbrodni nękał rodzinę małej Grace.
wysyłając do niej list, w którym szczegółowo opisał sposób, w jaki dokonał zabójstwa. W anonimowej korespondencji przyznał się do tego, że poćwiartował dziewczynkę, a potem upiekł ją w piekarniku. Wyznał też, że zjedzenie jej całej zajęło mu 9 dni. Fish został jednak w końcu schwytany i postawiony przed sądem. Za morderstwo z premedytacją dokonane na Grace został skazany na śmierć i stracony. Fish przyznał się do zamordowania trojga dzieci, w tym małego Billy'ego, którego miał upiec i zjeść z warzywami. Na miejscu siódmym Jane Lynn Woodrey. O Jane Lynn Woodrey głośno zrobiło się w amerykańskich mediach w 1993 roku. Kobieta zdecydowała się wówczas na makabryczny wyczyn. Postanowiła zamordować swojego chłopaka, potem podzieliła go na porcje i skonsumowała. Po dokonaniu okrutnej zbrodni została uznana przez sąd za niepoczytalną i trafiła do szpitala psychiatrycznego. Po latach przyznała się, że zdaje sobie sprawę z tego, co zrobiła w przeszłości i bardzo tego żałuje. Jestem głęboko zawstydzona, nie byłam jednak sobą, kiedy zabijałam Petera Greena, powiedziała Woodrey. Na miejscu szóstym rodzina Majerów. Historia czeskiej rodziny Majerów mogłaby posłużyć za kanwę horroru. Pochodząca z Czech kobieta więziła dwóch swoich synów w klatce, a potem przez 8 miesięcy wraz z innymi dręczycielami zadawała im cierpienie. W makabryczny obrządek była zaangażowana matka chłopców, jej krewni oraz członkowie tajemniczego kultu. Dwaj bracia byli przypalani papierosami i ranieni na różne sposoby. Kawałki ciała młodszego z nich były odkrawane i spożywane. Sprawa wyszła na jaw w 2007 roku, kiedy jedna z osób postronnych odebrała przez przypadek sygnał z monitoringu zainstalowanego w pobliżu klatki. Czescy Fritzlowie, łącznie 6 osób, zostali skazani. Na miejscu piątym Jeffrey Dahmer. Pochodzący ze Stanów Zjednoczonych Dahmer pozostaje jednym z najsłynniejszych seryjnych morderców w historii swojego kraju. Był pedofilem, nekrofilem i kanibalem. Gustował głównie w młodych chłopcach. Pochodzący z Milwaukee, zwyrodnialec, czasami określany również mianem wiertniczego z Milwaukee, najczęściej zwabiał swoje ofiary do mieszkania, a potem odurzał je środkami nasennymi, alkoholem i narkotykami. Nieprzytomnych chłopców mordował. Na jego koncie znalazło się 17 osób w wieku od 14 do 36 lat. Niektóre z nich Dahmer zjadł. Ostatecznie został schwytany w 1991 roku, po tym jak jedna z jego niedoszłych ofiar zaalarmowała policję.
Funkcjonariusze znaleźli w jego domu zdjęcia poćwiartowanych zwłok oraz ludzkie członki rozsiane po całym mieszkaniu, głowy, kończyny, a także szkielety. Dahmer został skazany na 15 kar dożywotniego pozbawienia wolności. W czasie procesu udowodniono mu 15 zabójstw. Na miejscu czwartym Andrzej Czikatiło. Pochodzący z Ukrainy zbrodniarz, który zapisał się czarnymi zgłoskami w historii kronik kryminalnych, znany był jako rzeźnik z Rostowa. W trakcie czynności procesowych okazało się, że ten Kuba Rozpruwacz z XX wieku dopuścił się 53 morderstw. Część ze swoich ofiar Czikatiło po prostu zjadł. Psychopata mordował głównie kobiety i dzieci. Cele ataku odnajdywał najczęściej na stacjach kolejowych. Ukrainiec, który swoją przestępczą działalność zaczął realizować pod koniec lat 70., szybko odkrył, że zabijając udaje mu się osiągnąć erekcję. Czikatiło na co dzień cierpiał z powodu impotencji. Udało się go schwytać dopiero na początku lat 90., po zakrojonej na wielką skalę akcji, uznaną za jedną z największych operacji w historii ówczesnej milicji. Za swoją zbrodniczą działalność został skazany na śmierć. Na miejscu trzecim Sergiej Gawriłow. O Gawriłowie głośno było 3 lata temu. Właśnie wtedy sąd w Samarze skazał go winnym zamordowania, a potem zjedzenia własnej matki. Psychopata wpadł przypadkowo, gdy milicja przeszukiwała jego mieszkanie, podejrzewając go o kradzież telefonu komórkowego. Rosjanin trzymał ciało swojej matki na balkonie. Zwłoki były okaleczone i pozbawione nóg. Jak się okazało w czasie śledztwa, Gawriłow po prostu zjadł kończyny swojej rodzicielki. Po dokonaniu zbrodni wziął należące do niej pieniądze i wydał je na alkohol oraz gry hazardowe. Gdy fundusze się skończyły, a w brzuchu zaczął burczeć z głodu, morderca postanowił ugotować zupę z kobiety. W czasie przesłuchania nadmienił jednak, że danie nie przypadło mu do gustu. Nie smakowało mu mięso matki, bo było zbyt tłuste. Na miejscu drugim Issei Sagawa. Jeden z najsłynniejszych współczesnych kanibali, pochodzący z Japonii, psychopata po raz pierwszy zdradził swoje kulinarne preferencje w okresie studiów. Wkrótce po wyjeździe na naukę do Francji Sagawa poznał kobietę, z którą się zaprzyjaźnił. Znajomość nie trwała zbyt długo, bo niepozorny Japończyk postanowił zakosztować jej ciała. W związku z tym najpierw ją zamordował, a potem zjadł. Sagawa został szybko schwytany przez francuską policję. Kiedy uznano, że jest niepoczytalny, poddano go ekstradycji. Wkrótce powrócił do rodzimego kraju, potem stała się rzecz niesłychana. Japończyk trafił do szpitala psychiatrycznego, a niedługo potem w wyniku uchybień proceduralnych sam się z niego wypisał. Od tamtego momentu jest wolnym człowiekiem. Od czasu dokonania zbrodni i opuszczenia szpitala parał się wieloma zajęciami. Grał w filmie, napisał kilka książek, ma też swoją rubrykę w jednej z japońskich gazet.
I na miejscu pierwszym Armin Meiwes. Fanom serialu Technicy Magicy ta historia może się wydać znajoma. W jednym z odcinków kultowej brytyjskiej produkcji pojawiła się postać Niemca, który opublikował zgłoszenie, poprzez które poszukiwał chętnego, który dałby się zjeść. Wspomniany odcinek popularnej komediowej serii został zainspirowany historią Armina Meiwesa, potwora z Rotenburga, który w 1999 roku umieścił w internecie ogłoszenie, w którym uczciwie przyznał się, że poszukuje kogoś, kto dałby się zabić, a potem zjeść. Choć wydało się to niewiarygodne, znaleźli się chętni. W 2001 roku anons odpowiedział Bernd Jürgen Armando Brandes, inżynier z Berlina. Obaj mężczyźni spotkali się i przystąpili do realizacji upiornego scenariusza. Najpierw Meiwes odciął penisa ochotnika. Po przyprawieniu członka i usmażeniu go, wspólnie go zjedli. Do dalszej konsumpcji potwór z Rotenburga przystąpił już sam. Po zabiciu Brandesa cały akt został zarejestrowany na filmie wideo. Za swój czyn Meiwes został skazany na dożywocie. Jaki wy znacie kanibali? Piszcie w komentarzach, jeśli się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie i zostawcie subskrypcję.